Witam w przeglądzie wersji jeden kropka trzynaście gry Minecraft stworzonym dla Minecraft Wiki Polska, której mam przyjemność być jednym z administratorów. Z tej strony Bartosz Konkol i życzę miłego oglądania. No i oczywiście za wszystkie pozytywne oceny i subskrypcje z góry dziękuję. jeden kropka trzynaście, czyli Update Aquatic, po polsku aktualizacja wodna, jest dużą aktualizacją do gry Minecraft, która została wydana osiemnastego lipca dwa tysiące osiemnastego roku i skupia się głównie na uczynieniu oceanów bardziej żywymi i na optymalizacjach ogólnych gry. W tej wersji zostały w sumie dodane osiem różnych mobów, z czego cztery to różne rodzaje ryb. Dorsze pojawiające się w umiarkowanych oceanach i pływające w ławicach, rozdymki pojawiające się w letnich i ciepłych oceanach, łososie wolące wody zimne i również pływające w ławicach oraz ryby tropikalne pojawiające się w ciepłych i letnich oceanach, mogące posiadać różne rodzaje wzorów. Zostały również dodane trzy większe moby, takie jak żółwie, będące mobami wodnymi, budującymi gniazda na brzegach różnych biomów, które znoszą jaja, które stają się miejscem ich powrotu, natomiast skacząc na nich można je zniszczyć. I czynią to na przykład zombie, świnia zombie, posłuch, osadnik zombie i topielec. Gdy młode się wyklują, ruszają do wody, natomiast polują na nie szkielety, witherowe szkielety, tułacze, wilki i oceloty. A gdy wyrosną, wypada z nich tarczka do stworzenia skorupy, która zakładana na głowę daje efekt oddychania pod wodą na dziesięć sekund. Służy również do warzenia mikstury żółwiego mistrza, o której nieco później. Kolejnym dodanym dużym mobem jest delfin, potrafiący skakać z wody i pomagający graczowi w poszukiwaniu zatopionych skarbów. Został również dodany mob agresywny, utopiec, pojawiający się w oceanach i rzekach, w którym stają się zombie po utonięciu. Mogą również pojawić się z trójzębem lub wędką. Zmianie uległy również modele koni. Zostały również dodane wiadra z rybami. Kolejne zmiany tyczą się drewna. Zostały dodane pnie oraz kora i okorowane pnie. Dodano również przyciski, płyty naciskowe i klapy z każdego rodzaju drewna. Dodano również półpłytki i schody z pryzmarynu. Dodane zostały również dwie nowe mikstury. Mikstura powolnego opadania i żółwiego mistrza, dająca efekt spowolnienia i odporności. Zmianie uległa również fizyka wody. Od teraz schody, płyty, płoty, żelazne pręty, szyby, skrzynie każdego rodzaju, drabiny oraz tabliczki mogą zostać umieszczane w wodzie. Dodano również znaczniki na map, które uzyskać można klikając prawym przyciskiem myszy na sztandar, trzymając w ręce mapę. Kolejnym podwodnym dodanym elementem zostały koralowce w czterech różnych kolorach: niebieskim, różowym, fioletowym, czerwonym oraz żółtym. Rośliny koralowca generują się w ciepłych wodach.
Koralowiec oraz jego wachlarz, również blok powstały z koralowca, mogą znajdować się wyłącznie w wodzie. Jeżeli zostaną umieszczone na powierzchni, umrą. Do podwodnego świata dodano również trawę morską oraz wodorosty, które można wysuszyć, a w formie bloku mogą posłużyć jako paliwo. Dodano również niebieski lód lodowcowy, natomiast dynie przeszła duża zmiana. O teraz każda dynia nie posiada twarzy, natomiast aby ją uzyskać, należy ją wydrążyć używając nożyc. W tej wersji został również dodany przedmiot mogący służyć do obrony – trójząb. Można go użyć zarówno w walce wręcz, jak i strzelając. Z przedmiotów został również dodany patyk debugujący, możliwy do uzyskania wyłącznie za pomocą komend, pozwalający na edycję tagów N B T. Przy pomocy lewego klawisza na bloku można wybrać, jaki rodzaj tagu ma zostać edytowany, a następnie prawym klawiszem zmieniać jego wartość. Przykładowo, od teraz można również kopiować lokalizację poprzez skrót klawiszowy F trzy plus C. Po wklejeniu uzyska się wstępną komendę. Zostały również dodane kolorowe podpowiedzi dla komend. Przykładowo, od tej wersji ramka na przedmioty może znajdować się zarówno na dole, jak i na górze bloku. Została również dodane muszla łodzika i serce oceanu, które pozwalają na skraftowanie przewodni. Zmiany dotknęły również skrzyń. O teraz można je kłaść obok siebie oraz osobno. Aby to uzyskać, należy kucnąć i wówczas skrzynie nie zostaną połączone. Od tej wersji istnieją również kolumny bąbelków, które pojawiają się, jeżeli pod słupem wody znajduje się blok magmy lub piasek dusz. Jeżeli jest to blok magmy, to wciąga on wszystko, co się znajduje nad nim, natomiast w przypadku bloku dusz wypycha wszystko do góry. Poza wymienionymi na początku został również dodany jeszcze jeden mob, fantom. Jest on również znany jako Bestia Bezsenności, Potwór Nocnych Niebios lub Mob B. Został wybrany przez społeczność na Majkonie Earth. Jest on nieumarły i jak widać płonie w świetle dziennym. Pojawia się na dużej wysokości i szybuje w stronę graczy, którzy od dłuższego czasu nie spali. Po zabiciu upuszcza błonę fantoma. W wersji tej nastąpiło również wiele zmian w samych oceanach. Zostały dodane na przykład nowe struktury, jak przykładowo ten wrak statku. Dodano również animację pływania. Od teraz gracz nie jest skazany na chodzenie pod wodą, po kliknięciu klawisza sprintu może zacząć pływać.
Dodane również zostały wąwozy oceaniczne. Na dnie których mogą znajdować się bloki magmy z, z kolumnami bąbelków, które można już było wcześniej zobaczyć. Pod wodą generuje się również wiele pomniejszych struktur, jak na przykład takie coś. I to by było na tyle w tym szybkim przeglądzie wersji jeden kropka trzynaście. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.